Siemaneczko, ziomeczki! Dzisiaj y, przejdziemy Minecrafta w dwie minuty. E, o, e, nie patrzcie, co ja teraz... E, a oczywiście I love heats on, to znaczy, że mam wyłączone cheaty. Widzicie? Przeraża... E, ojoj, e, e, słaby ten seed. E, myślę, że po komenda, która nie potrzebuje e, mieć cheatów, to locate y, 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 Villa, Village. I myślę, że teleport y, w, do Village się to nie cheat.
Zero.
Oczywiście zajebista muzyczka leci w tle. Elo goma. Jak teraz widzicie, to patrzę w ekwipunku, nie wiem skąd, ale mi się jakoś wzięło y, takie rzeczy dobre do speedruna. Y, co, co? O, mogę latać. Ciekawe, co to za zasługa. O, e, e. Jak widzicie, e, zdobyłem już e, rzeczy z wioski. Szmata głupia. Zabiję ją ogółem. Jak widzicie, mam przystępne rzeczy do wioski. O, ciekawe skąd... O, skąd to się wzięło w moim... O, chyba jakiś dobry duch Minecrafta nade mną czuwa.
Naszymi fanami. To od was płynie czysta energia, która pozwala nam sięgać sedna. W drodze na szczyt, Pełno hejterów, lecz nam nie robi to żadnego
Zobaczcie, mam dobre rzeczy.
Ja sobie jem obiad i kradnę ci tutaj.
Mm, Okej. Oczywiście widzicie Minecraft Gamma Play, y, y, super. Y, nie pytajcie, tak, to taki zwykły ekwipunek. A oczywiście survival w tej grze, bo ona jest zepsuta trochę, nazywa się Creative. Flint. O, widzicie? Teraz mam super. Idziemy szukać Lava Pal. Locate. Ruined Portal.
Ciągle na lepsze swe życie zmieniać. Zarażaj wszystkich wokół radością.
O kurde.
Ej, stale idź pod prąd. Rób zawsze
O nie.
Nie patrz na innych. Rób zawsze swoje.
O. O.
Bo jesteś silny, ej, ej.
Patrzcie, jakie to gówno. Jak widzicie, stawię tu pochodnie. O nie! Życie jest dla mnie niespra... O nie! Życie jest dla mnie bardzo niesprawiedliwe. Widzicie? Ziomea, ziomale. Jak chcecie więcej takiej super serii speedrunowej, to wam ją dam. Oczywiście każdy wie, jak mnie nie zafollowujesz, to cię zamorduję. Szmato. Tak jak tego szkieleta w Netherze. Ojoj, prawie zginąłem. Oczywiście Enchanted Golden Apple to rzecz z wioski. Taki zastępnik chleba w tej wersji. Mega, super, hiper. Ale ciężko. O! O! O, znalazłem. Znalazłem fortecę. Ciekawe, czyją to zasługą. Efekt. Give, Love, Pog, Fire, Resistance, dziewięć, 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 dziewięć.
Od kilku lat na dobrej fali jesteśmy razem z naszymi fanami. To od was płynie
O, cześć Blaze lamusia. Fany.
Sedna w drodze na szczyt, ej, pełno hejterów, lecz nam nie robi to żadnego.
Gdzie ty szmato lecisz?
Już nas nie bolą wasze złe słowa. Z nami jest super, sam się przekonaj.
Mówię, że z, z nami jest super. Szmata! Chodź tu! O, widzicie? Jeszcze jednak blazy są złe. Nie dropią mi. Szmata. O. Radością.
Rób zawsze swoje. Nie patrz na innych.
Szmata. Szmata.
Bo jesteś silny, ej, ej.
Najgorszy seedzik, jaki widziałem, ale oczywiście I'm pro gam gamer Minecraft dwa zero. O! O! Przed tsunami my się nigdy nie poddamy, znów uciekamy przed tsunami.
Dobra, żyję.
Przed tsunami my się nigdy nie poddamy, znów uciekamy przed tsunami. Nad na dobrej fali. Tsunami, tsunami, tsunami. Ej, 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 tsunami, tsunami, tsunami. O, z Chiny, z Chiny, z Chiny, z Chiny, z Chiny, z Chin, z Chin, z Chin. Z Chi, z Chiny. Z Chi, z Chi, z Chiny, z Chi, z Chi, z Chi, z Chi, z Chi, z Chi, z Chiny. O, dzięki. Perły! Give me perły! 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 Szmaty głupie.
Od kilku lat na dobrej fali jesteśmy razem z naszymi fanami. To od was płynie czysta energia, która pozwala nam sięgać sedna. W drodze na szczyt, ej, pełno hejterów, lecz nam nie robi to żadnego problemu. Już nas nie bolą wasze złe słowa.
O, o, o.
Z nami jest super, sam się przekonaj.
O, dzięki za perły. Ziomeczki. Do widzenia. Mm.
A wy nadal tu jesteście. Bardzo inter...
O, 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 nagrywam odcineczek.
Ej, Magda.
A moje uszy. Na was na stówę mi uszy wybuchły.
Magda, a mnie wywaliło czy nie? Bo ja, mi się tak jakby telefon wyłączył.
Tsunami, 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 tsunami,
Ty! Ludziu, ty masz taki net teraz, że mi się zaciera. Shut up! Jakie tsunami?
<laughs> Bo on nagrywa tej odcinek.
tsunami, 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 tsunami,
To masz tsunami. Ej, a ty żyjesz tu? Awa, ty tu żyjesz na tym chunia jeden,
W sensie gdzie?
tsunami, tsunami,
jeden, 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 jeden?
W sensie mi się telefon wyłączył, Magda.
tsunami, tsunami, przed tsunami, przed
Ale tam byłam z telefonu, więc...
Aha.
tsunami,
Więc raczej nie. Czy żyje, czy nie.
o, przed tsunami, tsunami, tsunami,
To dołączaj z rafeterii.
No.
tsunami,
I mam obiad tak jakby, więc teraz nie mogę grać za bardzo.
tsunami, tsunami,
Mhm.
W sumie mogę, ale no.
tsunami, tsunami, o, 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 tsunami, tsunami, su, tsunami, tsunami. Jak widzicie, teraz już wygrałem grę.
Nie obchodzi mnie to, że wygrałaś grę.
Nagrywam odcineczek, nie obrażaj moich widzowów. Elo, lamusie Ender Smokowy. P, P, tsunami, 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 tsunami,
A tak by to Magda, jak byłam, jak wróciłam na
<laughs>
tsunami, tsunami,
chwilę, ale tak,
Awa, Awa, masz takiego neta, jak ja miałam w listopadzie.
hmm, Magda, ale
Czyli neta, nie neta.
tsunami, tsunami, tsunami,
ale ty wiesz, że ja to widziałam, jak ty za tym basenem kidłaś Nikodema.
Tsunami.
Jakby ty wy.
tsunami, tsunami.
Tsunami!
<laughs> Nami.
<laughs> Trzeba wyskoczyć za mapki. <laughs>
Bo zauważyłam wcześniej, jak Kisła Nikodema.
Ty szmato głupia! Give, give,
Skaczemy. Nie, nie mam ubranej tej emotki. Nie, nie, nie.
efekt, give, lowsko pok, trend.
Cichaj.
dziewięć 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 sekund, dziewięć dziewięć dziewięć.
Co ja teraz mam zrobić, jak ja tych emotek... Dobra, tej emotki nie użyłam. Jak ja mam dwie emotki za dużo.
I Marta głupia smokowa. Jamy przed tsunami, a my się nigdy nie
Zjadłam.
Ui.
poddamy, znów uciekamy przed tsunami. Na dobrej fali mamy przed tsunami, a gdy nie poddamy, znów uciekamy przed tsunami.
Pierdzielamy przed tsunami.
Na, na dobrej fali.
O, hi.
To
Tsunami!
Hi.
Tsunami! Ej, ej! Tsunami! Tsunami! Ej! U, u, u. Słuchamy. O kurwa, mać. Ej, ej!
Hmm.
Tsunami! Tsunami! Kur... Smoku jebany. Gdzie ty spierdoliłeś, smoku jebany mi? Kur... Możesz? Nie, nie zarażę wszystkich radością szmato. Smokowo.
Dobra, czyli mój net jest taki zesrany, że wy się zacinacie. A teraz nie będę go zmieniać, bo mnie wywali, a ja robię bardzo... A ja teraz robię ważną chwilę, w której używam emotki Hero Lading na końcu mapki. Jezus Maria! Bum mi się, co mi się klikło?
Nie.
Jak byłam na shift locku.
Grasz na kompie czy na tym?
O kurde, y, lokatę Stronghold.
Na kompie już.
Jak pewnie wiecie, i przeszedłem już oficjalnie grę.
Ja nie wiem, co się dzieje, ale Magda pewnie tam...
Ui. Ui.
Magda, przyznaj się.
Ui. Co?
Że ty killujesz Nikodema.
Dobry fali! Y, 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 y.
Co?
Że killujesz Nikodema.